Czego dotyczy sprawa? Co tu się dzieje tak naprawdę?
No co się dzieje? Powstaje nam pod nosem, jakby powiedzieć, indykarnia.
Indykarnia.
Indykarnia, czyli chów drobiu. Uważamy, że w tym miejscu nie powinno tutaj być tego.
Mhm. A to są tereny mieszkalne tutaj na sąsiedztwie?
Nie, to są tereny pod R, ale <clears throat> budowa rozpoczęła się na początku tego roku. Decyzja była, z tego co wiemy, to była wydana w lutym, tak?
Luty. Połowa lutego.
Połowa lutego była wydana, gdzie już informacja była w gminie, że gmina przystępuje do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego, bo my ubiegaliśmy się już w 2009, 2008 roku, składaliśmy pisma o przekształcenie to na M.
Znaczy, czyli której działki? Tej,
Wszystkich
Wszystkie po kolei
wszystkich.
tak po kolei
na budowlano.
Żeby one zostały przekształcone na działki budowlane pod
<clears throat> Dokładnie.
Nie, tak,
mieszkalnictwo, tak?
Tak.
mieszkalno i usługowe, nieuciążliwe.
Mieszkalno-usługowe, żeby nieuciążliwe. Niech sobie powstanie coś nieuciążliwego.
Mhm. Jakie są skutki tej inwestycji? Ponieważ to nie powstaje dopiero teraz, tylko tutaj ta indykarnia już funkcjonuje.
Tu już były indyka, są hodowle drobiu, do tego nikt się już było wcześniej postawione, lat 10, 15 czy 20. Nie wiem tego, bo się człowiek nie interesował. Do tego nie mieliśmy żadnych pretensji. Ale tutaj jak powstaje teraz, no to jest, uważam, że to nie jest w porządku.
Mhm. Ale czyli tutaj...
Bierze się pod uwagę, nie wiem, władzę, starostwo, starosta, pan starosta, czy wziął dobro jednego człowieka.
Mhm. Mhm.
Wziął dobro, bo my jako osoby starsze to jesteśmy przyzwyczajeni do smrodu, do hałasu, do huku. Ale niech państwo spojrzy na to dziecko, to dziecko, to, na co one są narażone. A osoby starsze wychodzą, wyjść sobie wieczorem na ogródek i co, wąchać smrody? No No jest, no raz.
No właśnie, jakie są skutki tego, że już jest ta indykarnia? Czy już jest ta hodowla?
Najgorsze to jest smród, który odczuwalny jest codziennie wieczorami, a najgorszy jest w weekendy.
W weekendy.
Praktycznie cały dzień jest wietrzone, specjalnie wtedy, kiedy nie mogą żadne służby przyjechać, tego skontrolować, zobaczyć, co jest.
Przede wszystkim, bo nie chcą.
Nie chcą?
Po prostu nie chcą. My to nieraz już, bo
Nie pracują. Po prostu nie pracują w te dni.
w tych godzinach nie pracują.
To jest normalna praktyka w tego typu miejscach, że po prostu, że to jest, te zwyziewy się pojawiają po nocach i w weekendy?
Proszę, no po prostu nawet są wyczuwalne, spalane sztuki, które padły. To są spalane.
Mhm. Spalanie padliny.
Tak, dokładnie, jest.
Przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest to, że ta inwestycja będzie rzutować na lata i gmina czy miasto będzie zawsze z tym gównem miało problem.
Dokładnie.
Zawsze będzie śmierdziało, bo tu są mieszkalne, tu są mieszkalne, pozwalając na budowę takiego czegoś jak indykarnia, ktoś nie pomyślał o tym, że pozwala na to, żeby przez lata ludzie walczyli o coś, żeby zawsze był problem. Bo tu zawsze będzie problem, jeżeli pozwala się na budowę kurnika, indykarni, czegoś takiego w takim miejscu, lata, lata będą niesnaski, będzie problem, będą pisma, będzie, no, bo to jest normalne, to jest normalne.
Nie byliśmy u pana prezydenta.
Mhm.
Może był błąd, bo pan prezydent ma życzenie, żebyśmy przeszli pod miasto. Jak on teraz, jak my byśmy wyrażamy przykładowo chęć przejścia do miasta, jak on nas weźmie z tym?
Mhm. Mhm.
Granica miasta jest za tą chałupą
Mhm.
Za tym domem.
i tu, jak jest ten samochód, to jest i tu nie można
Mhm.
Nie, przepraszam.
budować.
Granica to idzie miasta, o moje ogrodzenie.
Tak,
Granicą miasta.
To jest granica miasta.
tak. A tu jest wieś, a tu jest Strzała.
To już
I tu można budować, tu nie można, tu nie można, a
A tutaj już nie. Mhm.
już na tej stronie na pewno nikt by nie pobudował.
tu można.
Mhm. A czy Państwo byli w ogóle poinformowani, że tu będzie jakaś budowa, że będzie ten obiekt?
Nie. Nikt nas nie informował. Na żadnej stronie starostwa nie było żadnej informacji, że w miejscowości Strzała powstaje taka inwestycja. <clears throat> Dopiero po jak zaczęliśmy pisać, nie wiedzieliśmy, co to... Nawet się bardzo nie interesowaliśmy, nie wiedzieliśmy, co to się będzie budowało. Może jakiś warsztat samochodowy, chwała temu człowiekowi, blisko byśmy mieli co naprawiać auta. Okazuje się, żadnej tablicy informacyjnej, nic nie było. Nie było. Są zdjęcia nawet, chyba mamy gdzieś porobione, że nie było tego. W tej chwili jest wystawiona tablica, 60 DPJ-ów dopuszczalne.
Co to znaczy 60 DPJ?
No, że to może hodowla No, 60 jednostek.
Dopuszczalna ilość
Odpowiednia ilość.
hodowanych zwierząt.
Tak, bo powyżej 60 DP, powyżej 60 tych jednostek trzeba uzyskać
Mhm.
Dodatkowe.
dodatkowe zgody, na które na pewno gmina by się nie zgodziła, bo to musieliby z gminy po prostu uzyskać.
Mhm. A w tej chwili jaka była procedura, znaczy jakie były działania z gminą?
Nie wiemy, my tego nie wiemy. My nic nie wiemy, my po prostu dowiedzieliśmy się już po fakcie, jak to zaczęło powstawać.
Mhm. Czyli w tej chwili jeszcze do gminy państwo się nie zwracali?
Zwracaliśmy się do gminy, gmina ręce jakby obmyła, bo gmina jest, nad gminą jest starostwo, nad starostwem jest wojewoda, no i to starosta wydawał.
Czyli gmina... To starosta wydał zezwolenie na budowę tego obiektu tutaj w tej wsi.
Dokładnie, tak, tak.
Mhm.
Niedziela, z miasta ludzie przyjeżdżają, stawiają u nas samochody, żeby sobie pojeździć na rolkach.
Mhm.
Na rolkach, rowerami.
A, tutaj na tej ścieżce.
Ale ludzie z miasta tutaj i jogging uprawiają często.
Tak, na tych ścieżkach.
W zeszłym roku to non stop. Robiły tutaj sobie spacerki z dziećmi, rowerkami.
Kto teraz przyleci, co?
Odpowiednie miasto wybudowało taką inwestycję. Miejsce dla ludzi.
Dla mnie to się nasuwa, może nie powiem, ale to tylko moje takie odczucie może być. Dla mnie się tylko takie coś nasuwa, że historia nam pokazuje, był kiedyś taki człowiek, który się nie liczył z nikim.
Mhm.
Z nikim się nie liczył. No wiadomo, które lata, 39, 39, 45.
Mhm.
Człowiek to nie była taka podrasa ludzka. Ja nie wiem, czy władze miasta nas też tak traktują.
A czy państwo rozmawiali może z tym inwestorem? To jest osoba, którą państwo znają?
Nie, absolutnie. Nawet dokładnie tego młodego to nie wiem, jak wygląda.
Mhm. Jakie działania w tej chwili państwo podejmowali, żeby ten problem rozwiązać, tak?
Pisaliśmy pisma. Pisaliśmy pisma. Leszek, weź, przytrzymaj. Możemy pokazać. Pierwsze, jakie pismo napisaliśmy, to było pismo do urzędu, mailem wysłane do
Do starostwa.
urzędu gminy. O. Pierwsze, jakie było, to było do zapytanie takie do gminy. Co można robić na tej.
Mhm.
Gmina nam odpisała jak najbardziej. Wójt gminy Siedlce.
Co można robić na tym terenie, tak?
Tak. To nie jest to pismo. A co?
Później pisaliśmy pismo do...
A co gmina odpisała w takim razie?
Gmina odpisała, Urząd Gminy 23 O. Pismo jest z gminy, które nam odpisała na tego maila.
Tak.
Przyszły osoby, tu spotkaliśmy się u mnie.
To może pan pokaże jeszcze na chwilkę.
Proszę bardzo.
Czyli tutaj gmina odpisała, co można na tym terenie robić, tak? Czyli że dopuszcza się budowę, dopuszcza się budowę obiektów budowlanych, w tym budynków i budowli rolniczych na podstawie przepisów odrębnych.
Tak, że to są... Dopuszcza się. Odrębne.
I właśnie, i cóż to oznacza?
Tylko nie napisała dlaczego i co to są
Przepisy odrębne.
odrębne i co to znaczy dopuszcza się.
Mhm.
I w jakich przypadkach się dopuszcza?
Ja do dzisiaj nie wiem, co to znaczy dopuszcza się. I słowo dla mnie dopuszcza się znaczy nie wiem co.
Weź Wojtek.
I nie wiem, co miała ani gmina, ani urząd jakikolwiek w zamyśle, mówiąc dopuszcza się.
Mhm. Mhm.
Trzymaj, trzymaj na razie. Następnie złożyliśmy pisma, proszę bardzo, do Wydziału Rolnictwa, tak, i Ochrony Środowiska odnośnie tych zapachów.
Starostwo powiatowe. Mhm.
W dniu 25.04 zostało złożone w kancelarii i do pana starosty.
Mhm. Mhm.
Pan starosta przekazał to automatycznie, odpisując nam pismem, to znaczy tak jakby przekazał to już od razu do wojewody. I pan wojewoda nam tu poodpisywał, co my o co nam chodzi, żeby zweryfikować, czy o cofnięcie decyzji, czy o weryfikację tej decyzji,
Czy wznowienie postępowania?
czy o wznowienie. Myśmy się ustosunkowali do tego pisma, złożyliśmy kilkanaście dokumentów, każdy od siebie złożył. No i teraz przyszła nam odpowiedź, że będzie to wszczęte, tak jak my to zrozumieliśmy, że będzie wszczęte postępowanie wyjaśniające.
A
Wznowienie właśnie sprawy.
Mhm.
W oddali te budynki to są budynki tegoż właściciela.
Mhm.
I budowę też widać dalej postępującą.
I budowę postępującą widać dalej. Jest wyniesienie terenu, jest wszystko jak Ogrodzenie.
Czyli tak naprawdę w momencie, jak te wyziewy się pojawiają, to właśnie gdzie one są wyczuwalne?
Wszędzie.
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 Wszędzie w promieniu iluś metrów.
Proszę panią, tu są bloki dawnych zakładów dziewiarskich. Niech pani przejdzie, porozmawia z tymi ludźmi.
Mhm.
Są podpisy ich. Są podpisy, oni się też podpisali, oni są...
Mhm.
Nie wiem, nikt nie chce tego wąchać, ani mieć... Przede wszystkim i wartości my tracimy. Z jakiej racji?
Tak. Wartości działek.
Działek, no.
Wartości działek są... Znaczy w tym miejscu na pewno na zdrowy chłopski rozum nie powinien powstać kurnik. Wszystko oprócz kurnika.
No nie powiem.
Dlaczego?
Dlaczego?
Bo to jest bardzo uciążliwe.
Bo to jest bardzo, bardzo uciążliwe. Niestety. Ja się zgadzam, że właściciel ma działkę i on chciałby na tym zarabiać, ale nie w tym miejscu.
I nie w taki sposób.
Każda mądra osoba taką działalność przenosi poza okolice zamieszkania, tak żeby nie przeszkadzać, żeby nie być uciążliwym dla okolicznych mieszkańców.
Czy to miasta, czy... Żeby to nie kolydowało z mieszkańcami.
Najbardziej właśnie uciążliwe są wieczory. Przychodzi okres letni, kiedy jest ciepło, człowiek chciałby przewietrzyć w domu, żeby było chłodno.
Nie, nie może.
Nie ma możliwości. Trzeba się zamknąć, się dusić w domu, bo fetor nie da się obchodzić.
Posiedzieć nawet razem rodzinie na dworze, wyjść z dziećmi, dzieci latem wiadomo jeżdżą rowerami, bawią się na podwórku,
A gwarantuję.
O tutaj właśnie.
no i mają wąchać takie smrody.
Szkoda, że o rower...
Powtarzam jeszcze raz. Urzędnik, który to podpisał, nie był tu, zrobił to zza biurka,
Nie, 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 nie.
który zza biurka, nie będąc tu, nie widząc, i to jest jego duży, duży błąd.
Urzędnik zrobił to zza biurka. Dokładnie, bo jest...
Przy odwołaniach tak się nie robi. Powinno się być na miejscu, zobaczyć, jak to wygląda, gdzie się buduje takie rzeczy.
Trzymaj.
Często pan tędy jeździ? Czy to jest dobry teren do rekreacji?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz w tym sezonie.
A czy czasem coś tutaj śmierdzi?
Oj, chyba od 2 lat gdzieś się uspokoiło, także tak sądzę.
Tak? Mhm.
Czasami przejeżdżam na ryby, ale samochodem, ale nic nie czułem.
Mhm. Aha, a tak, a wcześniej, 2 lata wcześniej niż 2 lata temu?
Wcześniej, parę lat, może więcej jak 2 lata wcześniej było czuć, ale to były chyba czasy, kiedy tutaj zakłady pracowały.
Tak? No.
Fajnie tu się biega, bardzo dobrze, bo tu mi nikt nie wjeżdża.
Mhm.
Rowerzyści grzecznie mijają, wszystko w porządku.
Mhm. A czy pan czasem poczuł, że coś przeszkadza?
A chodzi o oczyszczalnię.
Nie, właśnie nie o oczyszczalnię.
Tak? To znaczy jak przebiegam koło oczyszczalni, to czasami coś czuję, ale poza tym, to znaczy to zależy, z której strony wieje wiatr.
Mamy informację, że to raczej są... Tam czuć, tak? Tutaj.
Dzisiaj czuć.
Dzisiaj czuć, tam jest, tak?
Tak, jak się Państwo przejdziecie kawałek, to poczujecie.
Mhm. Aha.
No tam z 300 metrów, 400 trzeba przejść i tam czuć, tak.
Sprawa dotyczy Strzały. Tam mieszkańcy protestują przeciwko budowie w sąsiedztwie nowego kurnika, indyczarni, która ma się zamknąć w 60 dużych jednostkach przeliczeniowych. I tam się zrodził konflikt sąsiedzki. Na jakim etapie jest w tej chwili ta sprawa, jeśli chodzi o urząd, o wydawanie pozwolenia na budowę? Jak to wygląda?
W stosunku do tego obiektu wydane jest w tej chwili pozwolenie na budowę. Pozwolenie jest ostateczne, stałe. W czasie wydania, tuż po wydaniu tego pozwolenia na budowę, nie otrzymaliśmy żadnych uwag mieszkańców sąsiednich ze względu na to, że jest to obiekt mały, mieszczący się poza zwartą zabudową wsi, nie wymagający procedury oddziaływania i oceny oddziaływania, w ślad za tym wydania też decyzji środowiskowej. I w tym postępowaniu jedyną stroną był inwestor.
Czy mieszkańcy na tym etapie mimo wszystko mogli zgłaszać te 2 miesiące wcześniej jakieś uwagi, skoro nie byli stroną w postępowaniu?
Każdy obywatel Rzeczpospolitej ma prawo występować w dowolnym momencie, w chwili, kiedy coś go zaniepokoiło, miał prawo, jeśli nie jako strona, to jako obywatel wystąpić z wnioskiem z prośbą o wyjaśnienie lub dostęp do informacji publicznej. To nie zmienia postaci rzeczy, jeśli chodzi o stan tego budynku. Wniosek czy skarga mieszkańców została skierowana do wojewody i po wyjaśnieniu intencji jak gdyby osób biorących udział w tym proteście, 18 osób złożyło wnioski o wznowienie postępowania w sprawie wydanego pozwolenia na budowę i takie wnioski, i takie pismo, wnioski z pismem przewodnim wojewoda przekazał staroście do prowadzenia tego postępowania. I w tej chwili trwa korespondencja z osobami, które zgłosiły swoje uwagi, żeby zdefiniowały swoje obawy, potrzeby, czy też prawa, jakie z tym wynikają. I procedura weryfikacji tego pozwolenia na budowę będzie trwać w najbliższych tygodniach, w zależności od tempa spływania tych uwag. 18 osób chce wznowić, prosi o wznowienie postępowania, twierdząc, że narusza to ich interesy i taka procedura będzie realizowana. Natomiast chciałbym jeszcze może dodać jedno. Plan zagospodarowania gminy Siedlce jako zasadę w większości przypadków przyjął zasadę zabudowy mieszanej, jednorodzinnej i zagrodowej. Może to rodzić konflikty sąsiedzkie, bo na jednej działce może powstawać budynek mieszkalny osoby nie zajmującej się rolnictwem, a sąsiad może być rolnikiem, który prowadzi produkcję zwierzęcą.
O specyficznych oddziaływaniu, zapachach i potrzebach. Takie konflikty powstają w wielu miejscowościach, nie tylko tu. W przypadku akurat Strzały jest to wieś sąsiadująca administracyjnie z miastem i na pewno nacisk na to, żeby budować tam budynki mieszkalne jednorodzinne, jest duży, ale obszar, na którym zostały wzniesione i jest wydane to pozwolenie, jest obszarem rolniczym, na którym Rada Gminy Siedlce dopuściła zabudowę tylko i wyłącznie rolniczą. Bardzo ładny, willowy nawet budynek rolnika jest częścią gospodarstwa i on tam może wybudować. Mieszkaniec miasta czy osoba niezwiązana z rolnictwem na tym gruncie budynku mieszkalnego nie może wybudować.
To zapytam tak, ponieważ doprecyzuję jeszcze tą sprawę, może to nie wynika z tego wniosku, to będzie kolejny budynek, kolejny kurnik tego właściciela. Nie wiem, jak tam wyglądają rzeczywiście sprawy własnościowe, ale to będą dwa kurniki obok siebie. I jeden kurnik już w tej chwili wydziela odory, które są bardzo uciążliwe. Mieszkańcy nawet skarżą się, że być może przekracza ta zagroda tych 60 jednostek przeliczeniowych. I właśnie w weekendy, wieczorami zaczyna to wydzielać te swoje odory, że trudno tak naprawdę na tych działkach wytrzymać, że nie da się spać przy otwartych oknach. Jak w takim razie taki rolnik może sobie radzić w takiej sytuacji? No pierwsze, czy rzeczywiście wtedy te oddziaływania się jeszcze nie skumulują, bo to będą wtedy powiedzmy dwa kurniki.
Odpowiedź pani redaktor podzielę na dwie części. Złożona dokumentacja budowlana i oświadczenie inwestora nie wskazywało na to, że jakiekolwiek obiekty obok istnieją tego samego inwestora i że sumuje się ich oddziaływanie. Wyjaśnienie, czy tak jest, czy też nie, będzie przedmiotem tego postępowania, które trwa. Jeśli potwierdzi się, to uzasadnienie do zmiany tego pozwolenia czy jego wznowienia będzie absolutnie pewne. Natomiast uciążliwości obiektów już produkujących zdarzają się. W Rzeczpospolitej nie ma norm regulujących odory tak zwane, nie ma ustawy zapachowej. Kilka lat temu mówiło się o tym, że ona ma być, ale z wielu różnych powodów, ze względu na różne argumenty nie uchwalono tej ustawy i tego typu oddziaływania jak zapachy na wsi nie są normowane. Jak się może bronić sąsiad przed niewłaściwą gospodarką czy eksploatacją takiego obiektu? No cóż, pozostają jednostki kontrolne.
Poczynając od inspekcji weterynaryjnej, która dokona kontroli dobrostanu zwierząt, poprzez służby ochrony środowiska, poczynając od pana wójta, który odpowiada za swój teren w zakresie ochrony środowiska i sprawuje kontrolę jako organ pierwszej instancji, poprzez jednostki wyspecjalizowane, takie jak Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska i inne.
Jeżeli powiedzmy te dwa kurniki byłby napisane na tego samego właściciela, to powiedzmy sprawa, pan powiedział, że będzie dosyć jasna, a jeżeli okaże się, że one mają dwóch różnych właścicieli, ale znajdują się tak blisko siebie, czy też to rodzi jakieś problemy? Czy to mogłoby oznaczać, że nie zostanie wydane pozwolenie na ten drugi kurnik?
Zgodnie z obowiązującymi przepisami z zakresu ochrony środowiska i oceny oddziaływania sumują się przedsięwzięcia będące w gestii jednego właściciela pozostającego w sąsiedztwie. W związku z tym trudno mi odnosić się w tej chwili do stanu przyszłego albo do stanu przed wyjaśnieniem. Jeśli się to potwierdzi, będzie to powód do zakwestionowania danych zawartych w tym dokumencie. Natomiast biorąc pod uwagę treść uwag zgłaszanych przez sąsiadów, no cóż, tak długo dopóki nie ulegną zmianie plany zagospodarowania gminy Siedlce i nie zostaną dostosowane do dzisiejszej roli tych podmiejskich wsi, a więc jasno, wyraźnie określone, że to jest zabudowa jednorodzinna, to tego konflikty będą się co jakiś czas pojawiały.
Panie Robaku, czy coś panu śmierdzi? Panie Robaku, czy